Witam serdecznie wszystkich słuchaczy w środę dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dzisiejszy tytuł nagrania będzie Pracze z pralni K R K. Przyjrzymy się tutaj e, pewnym komentarzom e, znanej nam komentatorki Barbary Homoncik, prawda? Które to te komentarze dzisiaj rano <clears throat> wymieniłem z Barbarą. Zobaczymy po prostu, jak sami katolicy potrafią, no, prać umysły ludzkie e, nauką, którą otrzymali właśnie z pralni, którą to jest K R K, taką pralnią umysłów. Więc skoro sami katolicy potrafią w tak piękny sposób prać umysły, no to nie ma co się dziwić, że księża, którzy są bardzo wspaniałymi mówcami, którzy no, przechodzą przez tą e, pralnię, stają się potem praczami, którzy w taki sam sposób jak sami zostali przez tą pralnię, powiedzmy przez tą pralnię wyprani, tak samo potem piorą innym umysły według właśnie tego samego, co sami doświadczyli, prawda? I teraz tutaj przyjrzyjmy się pod ostatnim nagraniem Alberta. Tak na marginesie dodam, że w tym nagraniu Albert no, bardzo świetnie naśladuje znanego księdza Tadeusz Guz się nazywa. Oczywiście bardzo świetny mówca i oczywiście no, posiadający też dużą wiedzę. Więc no, w tym nagraniu to normalnie wypisz, wymaluj sposób mówienia, taki wolny, flegmatyczny i taki akcentowany, no jakby się słuchało Tadeusza Guza. Więc tak, przejdźmy tutaj teraz do tych komentarzy, żeby po prostu zobaczyć, jak się ogłupia, no niestety, ludzi, prawda? Zobaczcie, co na przykład napisała tu Jolanta Dawidziuk. Więc ja jej tu napisałem. Ja napisałem tak: sama musisz wyniszczyć, to bardzo proste, bo tu napisała: Boże, racz wyniszczyć w nas wszystkie źródła grzechów. No nie, sami musicie wyniszczyć to źródło grzechu, którym to jest bałwochwalstwo, które się zagnieździło w Kościele rzymskokatolickim. Jezus tego bałwochwalstwa nie wykorzeni, jeśli nie wykorzenicie go wy. Właśnie, na podstawie aktu wolnej woli, prawda?
I przejdźmy dalej, gdzie właśnie ja napisałem tutaj do Alberta. Albert, w koło Macieja to samo, wypróbowany haczyk, normalne. Kiedy wreszcie będziesz mówił do katolików, żeby odstąpili od bałwochwalstwa, włącznie z tobą? Dlatego, że Albert, no wiadomo, ślizga się już na wypróbowanych tematach i w koło Macieja tylko to samo chrzani praktycznie. Zamiast, jeśli taki jesteś misjonarzem, który chcesz głosić Ewangelium Jezusa Chrystusa, to głoś ją zgodnie z nauką apostołów, prawda? A nie zgodnie z nauką soborów trydenckich, nietrydenckich i tak dalej, tak? I zgodnie z dogmatami i doktrynami, które na przestrzeni wieków Kościół sobie wymyślił i ustanowił. I teraz tak, tutaj mamy Barbara, widzicie, odpowiada. Kiedy wreszcie zrozumiesz, czym jest prawdziwe bałwochwalstwo? Bo kiedy ostatnio powiedziałeś sobie, mogę się mylić, bo jestem tylko człowiekiem i niewiele sam potrafię pojąć. Odrzuć kult własnego rozumu, bo to bałwochwalstwo prowadzi cię do zguby. Katolicy nie głoszą własnych nauk. No więc ja odpisałem. <clears throat> Mogę się mylić. To znaczy, że według ciebie Bóg się myli. No bo ja, jeśli też coś mówię, to tak samo opieram się na tym, co piszę w Biblii, prawda? Nie jest to kult mojego rozumu, tylko kult Bożego rozumu, Bożych słów zapisanych w Biblii, do których katolicy się nie stosują, no bo wiadomo, że nauka K R K jest ponad nauką apostołów i ponad nauką Jezusa. Ale oni bezczelnie będą kłamać, że nie, my nauczamy zgodnie z tradycją, jaką otrzymaliśmy od apostołów. Mogę się mylić, to znaczy, że według ciebie Bóg się myli, ale papież jest nieomylny. Dokładnie, no bo przecież wiemy o tej bulli, gdzie wyszła, że no papież jest nieomylny. Katolicy nie głoszą własnych nauk, a traktat napisał de Montfort, czy napisał Bóg? Czyje nauki głosicie? Nauki ludzkiego rozumu. A Barbara odpisuje. Nie, nie głoszą. Wiara została już przekazana świętym raz na zawsze. Wszystko jest w niej ustalone, tak samo jak wskazówki, którymi muszą się kierować świeccy wierni, mianowicie mają być podlegli swoim pasterzom i doktrynom ogłoszonym przez Kościół. Gdy będziesz się do nich stosował, to wszystko wystarczy ci do zbawienia. Tu się na chwilę zatrzymam, gdzie Barbara pisze tak.
Wszystko jest w niej ustalone, tak samo jak wskazówki, którymi muszą się kierować świeccy wierni, mianowicie mają być podlegli swoim pasterzom i doktrynom ogłoszonym przez Kościół. Jezus Chrystus nauczał, że kto chce być <laughs> pierwszy, ma być ostatnim. Kto się wywyższa, niech się poniża. Nauki Jezusa były proste, że człowiek ma służyć człowiekowi, a nie nad nim panować. Jezus nauczał apostołów i dlatego pokazał, że umył im nogi, aby oni myli też innym nogi, żeby się przez to uniżali, a nie wywyższali. Nauki Jezusa nigdy nie, nie były takie, żeby ktoś był posłuszny człowiekowi drugiemu, prawda? Jeśli się odnosił Jezus do uczonych w piśmie czy do faryzeuszy, Jezus nikogo nie nauczał, że mają być posłuszni tym ludziom, ale mają być posłuszni naukom, które oni głoszą w synagogach, prawda? Mają być posłuszni naukom, a nie samym ludziom. Przekaz i nauka Jezusa była bardzo prosta. Natomiast w Kościele rzymskokatolickim mamy hierarchię, prawda? Tak rozbudowaną, że coś niesamowitego, jak się rozbudowała ta hierarchia. I taki świecki tak naprawdę, no to <laughs> jak wchodzi do kościoła, to wchodzi jak dawniej się wchodziło do zakładu pracy, prawda? Jak wchodził taki zwykły robotnik do zakładu pracy, to miał nad sobą majstra, miał nad sobą brygadzistę, miał nad sobą mistrza, miał nad sobą potem kierownika, miał nad sobą potem dyrektora i no widzimy, i przez ile osób był chłostany, jak w piramidzie. Ten na dole, prosty robotnik, no niestety był chłostany przez tą całą hierarchię, która była w zakładzie pracy. I tak samo jest w Kościele rzymskokatolickim, że taki zwykły, świecki parafianin tak naprawdę no, ma być posłuszny wszystkim tym ludziom, którzy tworzą hierarchię kościelną. Dobrze, przejdźmy do mojej odpowiedzi. Dobra, Malika tu opuścimy. I odpisałem Barbarze. Kupę kłamstw wpleciłaś w tym komentarzu. Po pierwsze, wiara raz została przekazana i została też spisana w Nowym Testamencie. Po drugie, świeccy mają być posłuszni księżom, Kościołowi i doktrynom. Posłuszni ślepo, nawet kiedy kłamstwa są ewidentne. Jesteście szatanistami. Bredzicie o wolnej woli człowieka, ale świecki parafianin, katolik, tej wolnej woli nie może mieć. Musi bezwzględnie być posłuszny.
I teraz zobaczmy. Po trzecie, posłuszeństwo księżom i Kościołowi wystarczy co do zbawienia. Guzik prawda. Do zbawienia wystarczy sama Ewangelia Jana, jak napisał sam apostoł Jan w dwudziestym rozdziale. Chyba że się mylił. Chodzi mi o dwudziesty rozdział i tam trzydziesty, trzydziesty pierwszy werset. Jesteś kompletnie wyprana umysłowo, Basiu. Nie piszę tego złośliwie, ale żeby pokazać twoje zaćmienie umysłu. I zobaczmy tutaj, co napisałem, bo jak sami widzicie, świeccy mają być tutaj, świeccy mają być posłuszni księżom, Kościołowi i doktrynom, tak? Posłuszni ślepo. Nawet kiedy kłamstwa są ewidentne. Zobaczcie, zostajemy wplecieni jako niemowlęta do tak zwanej niestety korporacji, jakim tym korpo, ciało, jest Kościół rzymskokatolicki. Bez naszej wolnej woli zostajemy wplecieni na siłę, tak powiem, na bezczela. Nas się w tą organizację wkleja jako niemowlęta, prawda, bez naszego aktu wolnej woli. Doktrynuje nas się, prawda, indoktrynuje przez całe to dzieciństwo i przez te lata, kiedy dorastamy. Jesteśmy indoktrynowani tymi dogmatami i doktrynami Kościoła Rzymskokatolickiego. I w momencie, kiedy człowiek dorasta i dzięki Bogu ma jakiś tam jeszcze odrobinę tego rozumu, który mu dał Bóg po to, żeby człowiek posługiwał się tym rozumem. I w momencie, kiedy człowiek zauważy, bo żyjemy dzisiaj w takich czasach, że dostęp do wiedzy jest duży i można zauważyć i zrozumieć, że no, jest wiele kłamstwa i obłudy w Kościele rzymskokatolickim. I teraz, jeśli taka osoba dzięki Bogu otwiera oczy, yy, dowiadując się, mając, zbierając dużo informacji na temat tej instytucji, widzi, w czym tak naprawdę bierze udział, to co się okazuje? Stara metoda diabelska. Trzeba cię zastraszyć, tak? I zaczynają się wyzwiska od będziesz odszczepieńcem i tak dalej, będziesz ukarany, będziesz potępiony, nie będziesz zbawiony. I wszystko będą robić, żeby cię tak zastraszyć, żebyś dalej w tym kościele siedział. Gdzie jest ta wolna wola człowieka, o której tak bredzi Albert w nagraniach i o której w ogóle bredzicie tak w komentarzach? Przechodzimy dalej.
No to tutaj piszę do... Okej. Okej. Pisze do mnie Barbara. Tak ślepo posłuszni nauce. Widzicie, co Barbara pisze? Czyli świeccy parafianie mają być ślepo posłuszni nauce Kościoła rzymskokatolickiego. Zapomniałeś wstawić R, furba kioska, Barbara. E, gdzie jest R? To takie wyświechtane wasze cwaniarskie to Kościół katolicki, bo wiemy, że katolicki oznacza powszechny. I tak zawsze się poruszacie tym terminem Kościół powszechny, Kościół katolicki. Pisz prawdę, Kościół rzymsko, rzymskokatolicki, nie powszechny. K R K. Czyli tak ślepo posłuszni nauce K R K. Bo wiara, jak sama nazwa wskazuje, to nie wiedza. Gdy nie masz pewności i nadchodzą cię wątpliwości, powiedz, nie rozumiem tego, Panie, ale wierzę Kościołowi, jak mi nakazałeś. Jeśli pozwolisz i zechcesz, aby to poznał lepiej, dasz mi zrozumienie. Jeśli nie, niech i tak będzie. Ufam, że Ty postawiłeś mnie w najlepszym dla mnie miejscu. Niech się więc dzieje Twoja wola, nie moja. Następna bzdura, którą pisze Barbara. Zobaczcie tu. Eee, to jest tak. Panie, ale wierzę Kościołowi, jak mi nakazałeś. Jezus Chrystus nigdy nie nakazał, że mamy być przede wszystkim posłuszni jakiejś korporacji, a tym bardziej Jezus nie nauczał, że mamy być gdzieś bezwzględnie posłuszni jakimś ludziom, ludziom, bo czy to apostoł, czy nauczyciel, czy prorok, czy ewangelista jest zawsze człowiekiem. Jezus nigdy nie nauczał, że ktoś ma być bezwzględnie ślepo posłuszny temu, co dany człowiek mówi, bo sam apostoł Paweł, jak głosił, Berejczycy go sprawdzali. Sprawdzali, czy mówi co zgodnie z tym, co jest napisane, nie zgodnie z tym, co z ust Berejczyków wychodziło, znaczy z ust apostoła wychodziło, prawda? Berejczycy sprawdzali, czy to, co z ust wychodzi Pawła, jest zgodne z tym, co jest napisane. I dzisiaj nie po to została spisana Ewangelia w Nowym Testamencie, żeby dzisiaj sobie wychodzili tacy kapłani jak Piotr Glas czy Dominik Chmielewski i pierdzielili na temat traktatu de Montforta, że mamy być niewolnikami Maryi i tak dalej, i tak dalej. Nie po to mamy Nowy Testament, żeby ślepo ufać tym przełożonym, prawda, którzy prezentują Kościół rzymskokatolicki, ale po to nam dał rozum Bóg, ażebyśmy mogli sprawdzać to, co mówią, czy jest zgodne z tym, co jest napisane. Jezus wiedział, że faryzeusze i uczeni w piśmie wykorzystywali naród, który nie miał wiedzy, i dlatego Jezus dawał bardzo prostą wskazówkę, żeby ludzie nie dawali się wykorzystywać. Co Jezus mówił?
Jak jest napisane. Jezus jak coś mówił do faryzeuszy czy do uczonych w piśmie, to dodawał właśnie tą wskazówkę. Jak jest napisane. I to jest wskazówka dla nas, że my mamy sprawdzać, kiedy księża, przełożeni i nauki Kościoła coś mówi, rzekomo objawiają, to mamy sprawdzać, czy jest tak napisane w Słowie Bożym. Oczywiście. Nie w jakichś encyklikach i, i katechizmie. Dobrze. Jedziemy dalej. A... No i co? I ja piszę do Barbary. Głosisz protestancką predestynację. Skoro człowiek ma wierzyć ślepo, że Bóg każdego człowieka postawił we właściwym miejscu, to ci wszyscy na całym świecie ludzie, którzy nie należą do K R K, nie będą zbawieni według nauki K R K. Poza Kościołem nie ma zbawienia. Teraz, Basiu, policz, ile jest mieszkańców ziemi i ile jest katolikami. A dowiemy się, ile ludzi miłosierny Bóg przeznaczył na zbawienie, a ile na potępienie, stawiając człowieka w takim, a nie innym miejscu na ziemi. Dodam, że ci wszyscy ludzie, którzy żyli tysiące lat wcześniej, zanim powstał K R K, zostali potępieni według waszych katolickich dogmatów i doktryn, których przed Jezusem nie było. I nie wiem, czy jakiś się pojawił. Aha, pojawił się. To, co zauważyłem, to ta kobieta, Barbara Homoncik, ona zawsze musi być jej ostatnie słowo, i to napisałem wczoraj pod innymi komentarzami tam, że nawet kosztem kłamstwa, ale zawsze musi być jej ostatnie słowo należeć do niej. Co za niesamowity typ człowieka. No zobaczmy, co mi odpisało, bo tego jeszcze nie czytałem. O, dziesięć minu- minut temu. Romek, nie wszyscy z ludzi poznają Chrystusa, a jeśli dobrze żyli i mieli w sercu dobro, będą zbawieni. No i basta, sama napisałaś, kobieto. Jeśli człowiek postępuje dobrze, to może dostąpić zbawienia. Po co to bredzenie, że poza Kościołem nie ma zbawienia? Chrystus faktycznie dawał takie nauki, że mamy być posłuszni nie jakiejś instytucji, ale mamy być posłuszni Jego naukom. A Jego nauki były takie, żebyśmy względem drugiego człowieka, czyli względem swojego bliźniego, postępowali tak, jakbyśmy sami chcieli, żeby względem nas postępował człowiek. Prawda?
To były nauki, tak zwana złota zasada jest napisana, tak? Czyń drugiemu tak samo, jakbyś chciał, żeby tobie czynił. Bardzo prosta nauka, a nie, że mamy być posłuszni jakimś sakramentom w Kościele katolickim, tak? Że mamy być posłuszni sakramentom. Nie, my mamy być posłuszni naukom Jezusa. A Jezus wcale nie nauczał, tak już mówiłem wcześniej, że mamy być posłuszni jakimś dogmatom i doktrynom. Więc tak. Eee, Romek, nie wszyscy z ludzi poznają Chrystusa, a jeśli dobrze żyli i mieli w sercu dobro, będą zbawieni. Natomiast ci, którzy Go poznali, a odrzucili, słyszycie to, co mówiłem wcześniej. Czyli tak, niemowlęta są na siłę wtłaczani w korporację katolicką, potem jak dorastają i szczególnie, no ja już nie mówię o wiekach wcześniej, ale na dzień dzisiejszy widać, że Kościół już dopuszcza się herezji, bałwochwalstwa i odstępstwa od nauki Jezusa Chrystusa i od nauki tego, co w ogóle jest w Słowie Bożym, prawda? Bo dzisiaj żyjemy już w takich czasach, gdzie naprawdę jest dużo do odstępstwa od nauki tej, która jest zawarta w Biblii, prawda? Ludzie, którzy teraz chcą odejść od tego bałwochwalczego Kościoła rzymskokatolickiego, są zastraszani. To, co mówiłem wcześniej, widzicie, a więc tak. Ci, którzy go poznali, a odrzucili, mają przechlapane. No i teraz, Basiu, powiedz mi, co ja odrzuciłem, bo ja odrzuciłem na przykład Kościół katolicki. Ja nie odrzuciłem z mego serca Boga, ja nie odrzuciłem z mego serca Jezusa Chrystusa, ja odrzuciłem te wasze, kurde, popierdółki, gadżety, które są w Kościele rzymskokatolickim. Co dalej piszemy? Ci, którzy go poznali, a odrzucili, mają przechlapane. Bóg każdego człowieka pragnie zbawić, dlatego też sprawiedliwi żyjący przed Chrystusem czekali w podziemiach na Jego przyjście. Czyli to według nauki świętego Piotra, tak, że Jezus podczas ukrzyżowania potem poszedł głosić Ewangelię umarłym. To chyba o to ci chodzi, tak, że żyjący przed Chrystusem czekali w podziemiach na Jego przyjście. On to dopiero otworzył wszystkim niebo, bo On pokonał śmierć, czyli grzech pierworodny, który od... Najśmieszniejsze jest to, że Jezus w ogóle nie, nie nauczał o jakimś grzechu pierworodnym. Apostołowie no, też nie nauczali o jakimś grzechu pierworodnym. Apostoł nauczał o grzechu wobec prawa Mojżesza. Nauczał, że yy, jakiekolwiek przestąpienie prawa jest grzechem, za który grozi śmierć i należy się śmierć. I o takim grzechu głosili apostołowie, i jak coś, to Jezus, prawda? Żaden z apostołów nie głosił jakiegoś Adamowego, pierworodnego grzechu, prawda? Nie ma czegoś takiego jak pierworodny grzech. Naród izraelski, który, który otrzymał prawo na górze Synaj, był karany za nieprzestrzeganie tego prawa. Każde przykazanie, które było e, przestępstwem ze strony człowieka, czyli przestąpił e, dany nakaz, był nazywany grzechem, za który to obowiązywała śmierć. Prawda? Bóg na Synaju nie dał Izraelitom prawo, które by potem zbawiało z jakiegoś grzechu pierworodnego. Wśród Izraela i dzisiejszych Żydów nie ma takiego czegoś jak grzech pierworodny. Ach, czyli grzech pierworodny, który oddzielał ludzkość. Grzech pierworodny dopiero powstał, kurde, chyba na soborach. Na którymś soborze powstała doktryna, dogmat o grzechu pierworodnym, który oddzielał ludzkość od Boga. Czytaj uważnie, co do ciebie pisze Biblia. No widzisz, powołujecie się na Biblię, a tak naprawdę, kurde, przestrzegacie tego, co napisał Kościół katolicki w swoich, kurde, dogmatach, encyklikach, tych, yy, katechizmie i im podobnym podręcznikom, prawda? Także no zobaczcie, jakie kłamstwa na waszych wargach są, Barbara. Czytaj uważnie, co do ciebie pisze Biblia. Piszę, Biblia naucza, iż po swej śmierci szedł Chrystus do podziemi i tam wszystkim głosił dobrą nowinę. To, co mówiłem wcześniej. Wstępując do nieba, wziął ze sobą owych jeńców, których więziła w Szeolu śmierć. Dobra, i czy Jezus Chrystus nauczał swoich apostołów, że mamy być posłuszni dogmatom i doktrynom Kościoła rzymskokatolickiego? Jezus w swojej nauce bardzo prosto nauczał, że mamy postępować z miłością względem bliźniego, ponieważ w prawie Mojżesza było zapisane coś takiego jak oko za oko, ząb za ząb, ręka za rękę, noga za nogę. Jezus mówił, że od tego momentu będziecie postępować tak, jak ja was uczę, czyli nie oko za oko, ale że yy, za złe masz odpłacać dobrem. Koniec, że za złe odpłaca się złem. Nie. Jezus nauczał, że za zło mamy odpłacać dobrem, czyli dobrym postępowaniem, a nie klepaniem różańców i jakichś innych jeszcze tam e, rzeczy, których trzeba spełniać w kościele rzymskokatolickim, prawda? No po prostu Kościół rzymskokatolicki, tak jak ty, Basiu i Albert, głosicie inną Ewangelię, no zupełnie inną Ewangelię, która w ogóle nie ma poparcia <clears throat> w Słowie Bożym. Także tyle w tym nagraniu. Ile tam wyszło? Eee, ile wyszło? Nie widzę, dwadzieścia cztery minuty. Wystarczy. Zobaczmy do powiadomień. Co mi tu przyszło? Nic. Ok. Dziękuję wszystkim za Waszą uwagę.